Cześć, witajcie, z tej strony Creeper285. Dzisiaj sobie zagramy w Postala 2 Share the Pain, jak widzicie demo. A z jakiego powodu demo? Ponieważ w demo mamy tylko jeden dzień, bodajże Monday. I oczywiście Monday Demo Versions, oczywiście nie full. No i tak, jak wiecie, mamy 3 stycznia, nowy rok 2014, więc postanowiłem pobawić się takiego, jak to powiedzieć, świętego Mikołaja i porozdawać trochę w mieście i tam będziemy rozdawać noworoczne prezenty, więc bawmy się w noworocznego świętego Mikołaja. Jeden dzień chaosu w mieście New Game. Może zrobię z tego ze dwa odcinki, nie wiem. Ludzie i tak będą się respić po jakimś czasie, więc... No, dobra, Monday Demo Versions. I odkryła nam się mapka. Okej. Dobra, space. Okej, klasycznie łopata. Okej. Teraz jak chyba rzucę łopatę, to ten pies mi przyniesie. Tak. Nazwałem go Figo. Figo, najlepszy przyjaciel człowieka, spierdalaj. <laughs> Gówno, tam. No i Figo! Gdzie on jest? Widzisz jakiś nas rapa? Figo, widzisz to? O Jezu, mam to gdzieś. No to bierzemy gazetkę, klasycznie gazetka. Naprawdę jest cicho coś. Nie wiem dlaczego, ale zaraz możemy to zmienić. Options, audio. Weźmy sobie tu. Jeszcze. Chyba to siódemeczkę strzelił. Dobra. Chyba. No teraz powinno być wystarczająco. O, teraz jest głośno, więc już. Dobra. Klasycznie jakieś... Tak, no to za zwykłe zdjęcie wklejone do auta. A to jest dziwne, patrzcie. Jestem hardcorem, przebiegłem sobie przez maskę. I jestem hardcorem, przebiegłem przez bagażnik. Tylko tutaj chyba nie mogę już przejść, no. Cóż się dzieje? No i widzicie, to jest właśnie wada tej gry, ale dobra. Łopatę już mamy. Włamiemy się do rodziny pani Wilson. Panie za to. Na razie nie będę nikogo zabijał, tylko wkradniemy się tak na cichacza. Zajebiście! Właśnie. Fuck. Jest tu. Z buta. Fuck, no nie! Kopię krzesełko, to mnie nie widzi. Patrz, taki I źle zrobiłem. <laughs> No właśnie. W lusterku mnie nie widziała. Dobra. Dobra, to sobie sikniemy do kibelka, bo mi się bardzo chce. Dobra, wystarczy. No, <laughs> później, dobra. Ja! Dobra. No co, autko klasycznie. Trzecia minuta odcinka zaczyna się robić. Zajebiście, no to nie ma, dobra. Dobra, kosz. Tradycyjnie możemy sobie kopnąć. Ja! Okay, hit Q to kick open doors and kick people in the face. It's fun. Okej, zobaczymy. Ej, właśnie, jak weźmiemy w twarz, to zobaczymy, co się stanie. Jak ktoś tu może przejdzie, nie wiem. To nie mnie łapią. Nie, tego to na pewno nie. Mleczko. Dobra, wchodzimy tu.
God, what's that awful stench?
Chwila w twarz, tak? <laughs> Debil. No w twarz go kopnąłem, czy w głowę.
Did someone slaughter a goat in here? No, seriously, I want to know.
Nic nie rozumiem. No, sprawia mi to przyjemność po prostu, no. Co? No. Dzień dobry! <laughs> Dobra. To idziemy teraz tak. Wejdziemy sobie tu na zaplecze. Nie. Dobra, ukryj się, ukryj się, ukryj się, jesteś tam. Jak mnie zobaczą. Nie, nie ma! Dobra, gdzie następna? Pa! I z łopaty! I z łopaty! Zróbmy tak. Mam łopatę? Mam. No i dead. Pistolecik. Dobra, na razie zostawmy sobie go na później i dobra. He. Dead. Proszę bardzo, możemy klasycznie. A zobaczmy, co się stanie, jak zrobimy tak. Nie, to nie podziała. Tak ostrożnie. Wbijamy tu. Prezent. Przepraszam. Proszę bardzo. Okej, spokojnie. Siedź tu. Może mnie zobaczą.
Nie! Tylko HP jakieś weź, kurde, nie wiem, cokolwiek.
That stuff really works.
Bum. Ja pierdzielę, dobra. Nie ma co! Nie, ty, ciebie tu nikt nie chce. Co jeszcze? Tylko tyle? Dobra. Mamy pistolecik. Proszę bardzo, co jeszcze? Chyba nic. Okej. Okay. O, dobra, bomba. Może być. Nie!
You go, girl.
I fucking way! Proszę bardzo. Wszystko. Zajebiście. Uuu, robi się nieźle. Święty Mikołaj się dopiero rozgrzewa. Pa, pa. Yeah! Dedni, dobra. Mam ją z głowy. I pam! Proszę bardzo. Klasycznie kobieta się zsikała. I boom, headshot! Tak jak to zawsze Roja mawia. Dobra. Okej, karabin. I cash. Nie, ja tu jeszcze jestem.
Did someone slaughter a goat in here?
Coś może...
No, seriously, I want to.
O, dobra, apteczki. Spoko.
That stuff really works.
Works. Wszystko wziąłem. Tutaj komputerek. Dobra, tylko jeszcze tutaj zajrzę. A, mamy tak, tak. Dobra, chyba już nic nie ma. Nie! Nie ma! Oddawaj. Moje. Moje, moje, moje. Pa. Proszę bardzo, dołączę. Ruszaj się, nie ruszaj się. Się ukryję. Tam jest snajperkiem. Snajpernej.
Nie. Idź stąd. <laughs> Mówiłem. Dobra, zjemy sobie apteczkę, nie jest nam potrzebna. Dobrze. W takim razie, jeśli tamten gościuwa wyszedł, to drzwi, do widzenia z tym, powinny być tak otwarte. I tak mamy kesza. Zajebiście. Okej. O, działa jeszcze. Dobra. Ja! Nie. Tam coś jest. What the fuck? Bomb! Teraz wyjdzie. Hehe, wyjdzie. Dobra, mamy jeden pocisk, a ja sobie wezmę małego. <laughs> Małego. Ja pierdzielę, spier. Święty Mikołaj się dopiero rozgrzewa. Dobra. Mam jeszcze parę minutek. Dobra. Everybody! Hehe, tak. Ja! Na hardcora. Piernisto. Nie ma teraz! Zacząłeś, to masz. Dobra, mamy karabina. Proszę bardzo. Święty Mikołaj się dopiero rozgrzewa. Mamy tak, tak i tak. Dobra. Dobra. Dobra, słuchajcie. Ja się tu jeszcze... Dobra, idziemy z hacjentą. O, tam się ktoś chowa. Tak, boom, headshot. Tak jak to Rojo. Słucham? Bo ja nic nie usłyszałem.
One for your mother.
O, cash masz. Dobra, słuchajcie, kochani, ja się z wami w tym miejscu żegnam. Dzisiaj robiliśmy przygotowania do, jakby to powiedzieć, Świętego Noworocznego Mikołaja. Więc tak, żegnam się z wami do drugiego odcinka Noworocznego Mikołaja. Więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć i pa pa.